Mam na imię Joanna i zapraszam do obejrzenia, jak zrobić mankiet rękawiczki z filmiku Jak zrobić rękawiczkę na maszynie dziewiarskiej. Zaczynam od nabrania oczek metodą szydełkową P. Metodą tą rozpocznę i zakończę mankiet tej rękawiczki. Po nabraniu oczek nawlekam włóczkę na wózek, zamykam go, a nabrane oczka przesuwam do tyłu igieł i przerabiam jeden rząd. Następnie otwieram wózek i przesuwam go na drugą stronę robótki bez przerabiania rzędu. Wózek zamykam, wyjmuję włóczkę z wodzika i zaczynam nabieranie oczek metodą szydełkową L pomiędzy powstałą robótką a płytą maszyny. W metodzie szydełkowej L powstające oczka tworzą łańcuszek na igłach. Dokładny opis tej metody można obejrzeć w filmiku Nabieranie oczek metodą szydełkową L. Nabrane oczka i robótkę przesuwam razem do tyłu igieł, nawlekam włóczkę na wózek i przerabiam trzy rzędy. W przedstawionym mankiecie nabieranie oczek metodą szydełkową L powtórzyłam trzy razy. Po trzecim nabraniu oczek metodą L i trzykrotnym przerobieniu rzędów otwieram wózek, który jest po lewej stronie i przesuwam go bez przerabiania rzędu na prawą stronę. Wysuwam igły do przodu wraz z robótką i zaczynam ostatnie nabieranie oczek metodą szydełkową P, aby zakończyć łańcuszkiem mankiet. Nawlekam włóczkę na wózek i mankiet jest gotowy. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam do zadawania pytań i pozostawiania komentarzy pod filmikiem, a także zachęcam do subskrypcji na kanale Maszyna Dziewiarska Krok po Kroku.